Mariusz Pudzianowski był bez wątpienia jednym z najlepszych zawodników strongman w historii. Pięciokrotnie zdobył tytuł World's Strongest Man, ale czy to oznacza, że był najsilniejszy? Warto zauważyć, że Mariusz wyróżniał się niskim jak na strongmana poziomem tkanki tłuszczowej. W porównaniu do Eddiego Halla czy Hafthora Bjornssona posiadał dużo mniejszą masę, a co za tym idzie, również i siłę. Pudzianowski wyróżniał się znakomitą sprawnością, szybkością i wytrzymałością, co dawało mu przewagę w dynamicznych konkurencjach takich jak przenoszenie ciężarów lub biegi z nimi. Przegrywał natomiast w konkurencjach czysto siłowych, takich jak przysiady czy martwe ciągi. Jego trening obejmował nie tylko elementy czysto siłowe, ale również ćwiczenia szybkościowe i wytrzymałościowe. Mariusz nie opierał zatem swojego sukcesu wyłącznie na masie i sile absolutnej, ale na połączeniu siły, zwinności i wytrzymałości, co pozwalało mu wygrywać z o wiele cięższymi i silniejszymi zawodnikami.